Na tę drogę lubinianie czekali prawie 40 lat. Łącząca dwa największe osiedla Przylesie i Ustronie, obwodnica południowa została oddana do użytku w grudniu 2011 roku. Od blisko 3 lat kierowcy mogą jeździć obwodnicą i szybko przemieszczać się z Ustronia na Przylesie i odwrotnie. Inwestycja kosztowała blisko 80 milionów złotych i została sfinansowana z budżetu miejskiego. Po wielu perturbacjach prezydentowi udało się odzyskać z kasy Urzędu Marszałkowskiego 50 milionów złotych.
Jest mniejszy ruch i łatwy dojazd, jeżeli chodzi o pani o obwodnicę i ulicę Generała Maczka.
Dokładnie
bo o to chodzi. Przede wszystkim z Legnicy jak się jedzie i ktoś jedzie, to tamtędy. I jak najszybciej dobrze było, żeby uruchomili objazd całego osiedla tamtego.
Miasto jest odciążone od ruchu, bo z Przylesia na Ustronie bez problemu się przelatuje w parę minut.
Przede wszystkim skrócił się dojazd na Przylesie, po drugie zmniejszył się ruch w centrum. No to jest główna zaleta.
Od początku 2012 roku mieszkańcy Lubina jako pierwsi w Polsce nie płacą podatku od nieruchomości. To właśnie prezydent Lubina, Robert Raczyński, wystąpił z taką inicjatywą, by zwrócić uwagę na niespójność polskich przepisów podatkowych. System podatkowy w Polsce opracowany został 150 lat temu i pora to zmienić, mówił wówczas prezydent Robert Raczyński.
Bo się nie płaci. Normalnie, nie? Zostają pieniądze mi w kieszeni.
Zawsze coś zostaje, jak to mówią, nie? W kieszeni.
Podczas mijającej kadencji w mieście i powiecie zadbano także o to, by poprawić stan dróg. Lubin wzbogacił się o nowe miejsca parkingowe i ronda zwiększające przepustowość w mieście i zapewniające większe bezpieczeństwo. Wśród nich jest jedyne w mieście rondo turbinowe na skrzyżowaniu ulic Jana Pawła II i Bolesławieckiej.
Wszystko jedzie. Jeszcze powinno być duże rondo tam na Legnickiej, na tym zakręcie. Tam powinno być duże rondo.
Dużo lepsze nawierzchnie są, lepiej się jeździ po Lubinie ostatnio. Dużo lepiej.
W czerwcu 2014 roku otwarto bramy zmodernizowanego Parku Wrocławskiego. Niegdyś zaniedbane miejsce w sercu Lubina dziś atrakcjami przyciąga nie tylko mieszkańców miasta, ale i gości z całej Polski. Modernizacja parku trwała 3 lata i kosztowała w sumie 20 milionów złotych. Park całkowicie przebudowano. Na obszarze 14,5 hektara znajduje się 12 wolier z żywymi ptakami, 13 figur dinozaurów, mini zoo, fontanny, boisko do plażowej siatkówki oraz wiele stref wypoczynku. Każdy może znaleźć tam coś dla siebie.
Podobała bardzo fontanna, dlatego że fajne wzorki z tej wody wychodziły.
Mi się podobały też te ruchome szachy.
Mi się najbardziej podoba plac zabaw i taka atrakcja, że była taka rura, do której wchodziło parę dzieci lub jeden i ją się tak kołysało.
Mi się najbardziej podobały bażanty i pawie.
Świnki, ptaki, kucyki i kozy.
Możemy przyjść ze znajomymi i pograć tutaj w siatkę, bo jest miejsce, żeby grać w siatkę.
Posiedzieć tutaj na placu ze znajomymi, porozmawiać.
Mi się podobało tak ogólnie cały park, bo są ptaki, są dinozaury i w ogóle ten park jest odnowiony.
Nie tylko dzieci w wieku szkolnym i przedszkolaki doceniają walory Parku Wrocławskiego, ale również rodzice spacerujący z maluchami w wózkach.
Na pewno lepsze niż inne, bo jest duże. Jest miejsce, gdzie można przejść, pospacerować się z dziećmi. Jest zabawa, więc jak najbardziej.
W sierpniu tego roku, po 2 latach budowy, do użytku mieszkańców oddano halę widowiskowo-sportową. To nowoczesny, wielofunkcyjny i w pełni klimatyzowany obiekt przeznaczony do organizacji imprez sportowych i rozrywkowych na blisko 4000 publiczność. Koszt inwestycji wynosi 65 milionów złotych. Na ten niezwykle nowoczesny obiekt lubinianie czekali od 30 lat.
Jestem pod wrażeniem. Pierwszy raz w tej sali. Naprawdę bardzo przyjemnie. Całą rodziną jesteśmy. Super.
Ja osobiście jestem zachwycony. Płakać mi się chce, bo ja 25 lat temu już wtedy walczyliśmy o halę i dzisiaj marzenia moje i pana prezydenta się spełniają i społeczeństwa miasta Lubina też. Cieszę się ogromnie, ogromnie się cieszę.
Jestem z Głogowa, jestem pod wrażeniem sali. Jest czego zazdrościć.
Czekaliśmy na salę wiele lat. Myślę, że tutaj dla koszykówki, dla piłki ręcznej czy dla siatkówki będzie to wymarzona hala dla rozwoju przede wszystkim młodzieży w Polsce.
W granicach miasta można się poruszać bezpłatną komunikacją miejską. To kolejny z pomysłów prezydenta Lubina Roberta Raczyńskiego, który udało się zrealizować w ostatnim czasie.
Więcej osób korzysta. Idzie zaoszczędzić na biletach.
Ludzie teraz jeżdżą na jeden przystanek. No bo nie płacą, no to jeżdżą, nie? No i widać, autobusy są zawsze prawie pełne.
Takie są efekty, kiedy samorząd jest zarządzany przez ludzi, którzy nie tracą czasu na bezcelowe kłótnie i przepychanki.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.